Pora zaprezentować Wam 5 moich najdroższych zestawów LEGO. Miejsce piąte zajmuje Brzeszczot z serii LEGO Star Wars. Zestaw ten swoją premierę miał w roku 2020 i składa się z 1023 elementów. Bardzo fajny zestaw. Ja go zakupiłem w roku 2021 podczas otwarcia pierwszego oficjalnego sklepu LEGO w Warszawie, a zarazem w Polsce. Ze zewnątrz zestaw ten wygląda bardzo dobrze, aczkolwiek w środku jest po prostu jedna wielka pusta przestrzeń i ona mogła zostać o wiele lepiej zagospodarowana. Świetnie moim zdaniem zostały poukrywane stud shootery, dzięki czemu strzelanie nimi jest o wiele przyjemniejsze. Po prostu świetnie zgubiłem tą strzałkę. No cóż, będę tej strzałki szukał później, natomiast jeśli chodzi o kokpit, to jak najbardziej daje radę. W środku jest dużo, dużo miejsca. Jak widzicie, mieszczą nam tutaj się dwie minifigurki oraz Grogu i mamy tutaj jeszcze schowek na broń. Szkoda, że nie pomyśleli o jakimś uchwycie dla tego statku, no bo nie ukrywam, że trzymanie tego statku za ogon jest trochę niewygodne, no a poza tym jest to dość ciężka konstrukcja. Cena katalogowa tego zestawu wynosi 670 zł, a my lecimy dalej. Ziu! Perła przeznaczenia z serii LEGO Ninjago Movie to był w ogóle mój pierwszy, większy zestaw w mojej kolekcji zestawów LEGO, ponieważ set ten składa się z aż 2295 elementów. Ta konstrukcja ma już swoje lata, ponieważ swoją premierę miała w roku 2017, czyli rocznikowo zestaw ten ma już 6 lat. Pamiętam, że gdy pojawiły się pierwsze zdjęcia tego zestawu, to bardzo, ale to bardzo chciałem, aby ten set trafił do mojej kolekcji zestawów LEGO, no bo nie ma co ukrywać, że jest to, przynajmniej moim zdaniem, jeden z ważniejszych zestawów z serii LEGO Ninjago. W środku oczywiście znajdziemy sporo elementów nawiązujących do różnych sezonów serialu animowanego LEGO Ninjago. W ogóle największą zagadką dla mnie jest to, dlaczego naklejki w tym zestawie odchodzą. No bo zestaw ten ma 6 lat, okej, to jest trochę czasu, ale mam chociażby zestawy, które kupiłem 12 lat temu i naklejki na tych zestawach są wręcz w stanie idealnym. A ta naklejka to jest już chyba w najgorszym stanie. No cóż, ale nie zmienia to faktu, że zestaw ten jest naprawdę wyjątkowy i też duże wrażenie robią na mnie te potężne żagle. Cena katalogowa tego zestawu wynosi 780 zł. Pora na zestaw sam w domu z serii LEGO Ideas, czyli po prostu Kevin sam w domu. No cóż, jak <laughs> możecie zobaczyć, zestaw ten jeszcze nie jest złożony. Przypominam, że zaczęliśmy go składać wspólnie podczas mojego sylwestrowego live'a. No i zestaw składam nadal. Ale nie martwcie się, bo prace są na naprawdę zaawansowanym etapie budowania. Teraz w zasadzie będzie poddasze i powoli będę zbliżał się do końca budowy tego zestawu. Ale oczywiście możemy zaglądnąć do środka tej konstrukcji, no bo jednak ta główna część została już zbudowana, więc sobie otwórzmy ten domek.
Bardzo proszę, tak to wygląda. Robi wrażenie. No cóż, wnętrze jest jak po dobrej imprezie. Ojej. Okej. O, teraz. No dobra. Prawie, prawie. O, super. Ale nie zmienia to faktu, że w środku i tak wygląda to przepięknie. Powiem wam szczerze, że nawet gdzieś tak w okolicy świąt <laughs> planuję zrobić recenzję tego zestawu, więc spodziewajcie się recenzji tego setu właśnie gdzieś tak w okolicach grudnia. Na tyle dom jest jeszcze odrobinę dziurawy, ale oczywiście wszystko zostanie odpowiednio dobudowane. Zestaw ten swoją premierę miał w roku 2021, składa się z 3955 elementów, a jego cena katalogowa wynosi 1450 zł. Pora na plac zgromadzeń z serii LEGO Creator Expert. Zestaw ten sprawiłem sobie w zeszłym roku na moje 19 urodziny i tutaj jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ cena katalogowa tego zestawu jest dosłownie taka sama jak zestawu sam w domu, ale stwierdziłem, że właśnie plac zgromadzeń zajmie drugie miejsce, ponieważ ma więcej elementów, a dokładnie 4002 elementy, a przypomnę, zestaw sam w domu składa się z 3955 elementów, więc tutaj mamy różnicę 47 części. To jest mój pierwszy modular, zacząłem bardzo klasycznie, ponieważ jest to zestaw z okazji dziesięciolecia serii modularów i na ten moment jest to w ogóle mój jedyny modular w mojej kolekcji zestawów LEGO. Oczywiście plany są bardzo ambitne, ponieważ w tym roku chciałbym zakupić aż dwa modulary. Bardzo fajny zestaw, pokoje są bardzo dobrze wyposażone, aczkolwiek przestrzenie w niektórych pokojach wygospodarowałbym odrobinę lepiej. Jest też gabinet dentystyczny i właśnie przed chwilą wypadł mi raptor. Nie wiem, co on w ogóle robił w tym <laughs> zestawie, ale okej, bo ogólnie zestaw ten znajduje się na jednej z półek i tak teraz zastanawiam się, co ten raptor robił przy tym zestawie, a tak dokładnie w środku tej konstrukcji. No ale okej, niech będzie. Mamy też taką salę do tańca, jest minifigurka baletnicy i element lustra. No to jest chyba mój jeden z ulubionych elementów LEGO. Moim zdaniem zestaw ten jest idealny, jeśli chodzi o rozpoczęcie przygody z modularami, więc serdecznie polecam Wam ten zestaw. W ogóle jeszcze miałem robić serię Moje Klockowe Miasto. No póki co jeszcze to miasto nie powstało, ale obiecuję, że ta seria będzie kontynuowana na moim kanale, tylko po prostu jeszcze nie wiem kiedy. Wydaje mi się, że w tym roku pojawi się co najmniej jeden odcinek z tej serii, ale na ten moment nie jestem Wam w stanie powiedzieć kiedy, ale naprawdę obiecuję, że ta seria będzie realizowana na moim kanale. Dobra, to ja biorę ten plac zgromadzeń i pora na miejsce pierwsze.
No i myślę, że bez większego zaskoczenia dla osób, które przede wszystkim śledzą już mój kanał od jakiegoś czasu, ogrody miasta Ninjago. Zestaw ten miał swoją premierę w roku 2021, wyszedł z okazji dziesięciolecia serii LEGO Ninjago i składa się z 5685 elementów. Ja już tą liczbę elementów w ogóle znam na pamięć. Jako fan serii LEGO Ninjago to było to po prostu oczywiste, że ten zestaw prędzej czy później trafi do mojej kolekcji zestawów LEGO i zestaw ten udało mi się zakupić pod koniec roku 2021, a tak jak wcześniej wspomniałem, zestaw ten miał właśnie swoją premierę na początku roku 2021. Ja już tego zestawu wam jakoś super dokładnie nie będę pokazywał, ponieważ <laughs> no, pokazywałem wnętrze tego zestawu już z kilkanaście razy. No nie będę ukrywał, że zestaw ten jest moim najlepszym, największym i przede wszystkim najdroższym zestawem LEGO. Aczkolwiek to wszystko może się zmienić, ponieważ w okolicach wakacji swoją premierę powinien mieć zestaw przedstawiający targ albo rynek miasta Ninjago, no mniej więcej coś takiego, i zestaw ten ma składać się z 6163 elementów, a jego cena katalogowa ma wynosić około $370. Więc coś czuję, że zapewne zakupię ten przyszły zestaw LEGO Ninjago, no bo ja zbieram tego typu sety. A cena katalogowa tego zestawu wynosi 1650 zł, co sprawia, że jest to mój najdroższy zestaw w mojej kolekcji zestawów LEGO. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. No w ogóle fajnie to ułożyłem jakoś, tylko że problem jest taki, że tutaj ledwo, ledwo się mieszczę za tym stolikiem, ale no fajnie, fajnie naprawdę to wygląda. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, jakie są wasze najdroższe zestawy LEGO. Z tego, słuchajcie, co wyliczyłem, to te wszystkie zestawy, które zaprezentowałem Wam w dzisiejszym odcinku, razem, łącznie kosztują 6000 zł katalogowo, więc no to naprawdę robi wrażenie. W tym roku udało już mi się zakupić około 8 zestawów, tylko że są to małe zestawy, ale wydaje mi się, że w tym roku kupię jeszcze kilka większych setów, no właśnie wspomniane chociażby dwa modulary, czy też ten rynek albo targ LEGO Ninjago to też będzie jednak drogi zestaw, więc kto wie, może za jakiś czas, za kilka lat chociażby na moim kanale pojawi się druga część moich najdroższych zestawów LEGO. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy napiszą zestaw. To co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć! I tak coś czuję, że sobie tutaj trochę posiedzę, bo no nie mam za bardzo jak wyjść. <laughs> No więc zaraz będę musiał po prostu te wszystkie zestawy pościągać i ten stolik odsunąć. No.